Pozdrawiam wszystkich, szczęść Boże. Witam na początku Wielkiego Postu. Ten czas, który rozpoczynamy, który ja rozpoczynam, bo mam mówić tutaj o sobie, o swoim doświadczeniu wiary, też o swoim doświadczeniu Wielkiego Postu. Dla mnie osobiście ten czas jest bardzo trudny, dlatego że w tym czasie jakoś w taki niezwykły sposób objawiają się moje słabości, to wszystko, co jakoś z czym sobie nie umiem często radzić. Jakieś nawet przychodzą pokusy, trudności, które odczytuję w sposób jasny. Takie mam doświadczenie tego postu wcześniejszego i jeszcze wcześniejszego, że jest to jakiś dar Pana Boga. Dlatego, że dla mnie czas Wielkiego Postu to czas, kiedy Jezus sam uczy mnie właśnie tego swojego krzyża. Uczy mnie tego, co to znaczy być z Nim, co znaczy być tak naprawdę chrześcijaninem, bo czytamy w Słowie Bożym, tak jest napisane, że nie może być uczeń nad mistrza. I ja doświadczam tego, dlatego to jest dla mnie trudny czas, doświadczam tego, że post jest właśnie takim stawaniem się, takim uczniem Jezusa, drugim Chrystusem. To jest moje doświadczenie, takie bardzo osobiste. Myślę, że Pan Bóg jakoś tak pięknie przewidział Kościół cały, tak pięknie przewidział też ten czas, okres, okres liturgiczny, który nazywamy Wielkim Postem, mamy też inne jeszcze, to wiemy o tym, ale tak pięknie go przewidział, że jakby sam się wpisuje w ten czas. Czas Wielkiego Postu to, tak mówimy, to czas, w którym przygotowujemy się na święta wielkanocne, to czas, kiedy przygotowujemy się na takie spotkanie z Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. I myślę, że jeżeli Pan Bóg chce kogoś przygotować, jeżeli ten ktoś jest otwarty, no to będzie tego krzyża trochę więcej wtedy w naszym życiu. I ja bardzo mocno doświadczam, że ten krzyż przychodzi. Już rozpoczyna się takie przygotowanie do tych świąt od Środy Popielcowej. I ja widzę, że dla mnie Środa Popielcowa to jest taki czas, kiedy ja muszę podjąć decyzję. Tak robię każdego roku i w tym roku tak samo dokładnie zrobiłem, żeby podjąć decyzję i wyrazić zgodę. Tak, Panie Boże, ja chcę z Tobą przeżywać ten wielki post. Chcę, żeby ten czas był innym czasem niż zwykle. Chcę, żeby ten czas był czasem, kiedy będę spotykał Ciebie, kiedy będę otwierał się na Twoje słowo, na Twoje prowadzenie.
Bo tego chcę doświadczyć, właśnie bycia z Jezusem, zbliżania się do Chrystusa, ale też doświadczyć tego, co jest tak naprawdę naszym, moim powołaniem chrześcijańskim, to jest doświadczenie tego, że nie ma śmierci, że ja się nie muszę obawiać śmierci, obawiać się umierania, no bo święta wielkanocne to nie święta śmierci, ale święta zmartwychwstania. Patrzymy na Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał. I, i dla mnie czas Wielkiego Postu to takie doświadczenie tego, że pomimo tego, że są te trudności, że one przychodzą, jeżeli tylko wyrażam na nie zgodę na początku Wielkiego Postu, to Chrystus wtedy w tym, w tym po, Wielkim Poście, On mnie prowadzi, On mnie podnosi. On sprawia, że, że jest zmartwychwstanie w moim życiu, że już mogę doświadczać tego zmartwychwstania teraz. Ten czas Wielkiego Postu dla mnie to jest też czas, kiedy nie tyle, chociaż to jest ważne i też to podejmuję, ale nie tyle z czegoś rezygnuję, nie tyle sobie odmawiam na przykład jakichś tych popularnych słodyczy albo oglądania telewizji, chociaż telewizji nie mam, telewizora nie mam, ale to jest czas, kiedy przede wszystkim chcę wchodzić w relacje z Bogiem, to po pierwsze, ale też kiedy chcę wchodzić w te relacje, które może są zaniedbane w moim życiu, bo łatwiej jest z czegoś zrezygnować. Łatwiej jest powiedzieć sobie, a nie będę czegoś tam robił, na przykład pił kawy przez ten cały czas Wielkiego Postu. To jest łatwiej zrobić niż na przykład rozmawiać z kimś, z kim nie rozmawiałem już od wielu lat, albo niż przebaczyć komuś jakieś winy, niż no właśnie wejść z kimś w relacje. Relacje no, takie, jakie powinien mieć chrześcijanin tak naprawdę. Dlatego dla mnie, znowu mówię o sobie, czas Wielkiego Postu to jest czas, kiedy um, patrzę na, na moją relację do moich bliźnich, do, do tych wszystkich, z którymi pracuję, z którymi mieszkam, do tych wszystkich, z którymi się spotykam, żeby nie tylko zatrzymać się na takim moralizatorskim podejściu do Wielkiego Postu, ale też żeby zobaczyć, że ja nie jestem sam w Kościele, że Chrystus przychodzi też w moim bracie, w mojej siostrze, w tych wszystkich, którzy są mi dani tak naprawdę. I jeszcze jedno, na koniec tego naszego pierwszego spotkania, tak to nazwijmy, to jest też moje takie tradycyjne podejście do Wielkiego Postu. Odmawiać sobie czegoś może być, ale ja wolę tak naprawdę jakby tą pustkę, która zostaje po zrezygnowaniu z czegoś, wypełnić czymś dobrym, pozytywnym.
Jeżeli zrezygnuję z oglądania telewizji, to ten czas wolny, który mi zostaje, ja chcę jakoś wypełnić. Ja chcę robić w tym czasie coś dobrego, żeby nie została pustka, bo ona jest, nie, nie jest dobra. Dlatego ja mam takie postanowienia i, i mogę się podzielić tym. Spra- jakby patrzyłem na to, co jest za mną i zobaczyłem, że, że zawalałem w ostatnim czasie i Słowo Boże, Pismo Święte, i Różaniec. Dlatego y, dla mnie mieć postanowienie to robić coś więcej dobrego. W moim przypadku to będzie na pewno różaniec i na pewno to będzie, jest już Słowo Boże. Chcę w tych rzeczywistościach spotkać Chrystusa, zbliżać się do Niego. W drugim człowieku, w bracie, w siostrze, ale też właśnie w takich czynnościach czy uczynkach, które nam podpowiada Kościół. Zachęcam Was wszystkich do tego, abyście ten czas Wielkiego Postu przeżyli nie sami z sobą, ale przede wszystkim z Chrystusem. Z Chrystusem. Podejmijmy na początku tej naszej drogi Wielkiego Postu taką właśnie decyzję. Panie Jezu, z Tobą chcę przeżyć ten Wielki Post i pozwalam Ci na prowadzenie, abyś moje życie doprowadził do zmartwychwstania, do tego doświadczenia życia wiecznego już teraz tu na ziemi. Do tego doświadczenia, że nie ma śmierci, że ja nie muszę bać się oddawać życia dla innych. I Wielki Post dla mnie jest właśnie takim czasem. Szczęść Boże.